Zapraszamy na wideo relację z tegorocznej siódmej już edycji Retro Stacji, która odbyła się 11 września na byłej stacji kolejowej w Kaźmierzu. W czasie imprezy podsumowany został projekt realizowany wspólnie przez Uniwersytet Trzeciego Wieku w Kaźmierzu i Stowarzyszenie Miłośników Historii, HUZAR, pod tytułem Zapomniana historia? Losy wysiedlonych mieszkańców z gminy Kaźmierz w latach 1939 do 45. Część oficjalna imprezy rozpoczęła się od powitania wszystkich uczestników przez przedstawicielki organizatorów, panie Zdzisławę Śmieszek i Elwirę Frączak.
Za chwilę opowie Państwu pani Elwirka Frączak, prezes Stowarzyszenia Miłośników Historii Huzar.
Następnie uczestnicy mogli obejrzeć film promujący książkę Urnental o wojennych losach mieszkańców gminy Kaźmierz. Po projekcji głos zabrali wójt gminy Kaźmierz Zenon Gałka, autorka książki Sylwia Zagórska i sekretarz gminy Janusz Stróżyk. Okolicznościowy list od wojewody wielkopolskiego odczytał pan Andrzej Jaworski. Spotkanie było okazją do ogłoszenia wyników prac konkursowych przygotowanych przez młodzież szkolną. Wójt Zenon Gałka wręczył też podziękowania kilku społecznikom za zaangażowanie w obchody rocznic wysiedleń. W części artystycznej wystąpiły zespoły Fermata z Biblioteki Publicznej i Centrum Kultury w Kaźmierzu pod dyrekcją Waldemara Hermana. Zespół wokalny ze Szkoły Podstawowej imienia Marii Dąbrowskiej w Kaźmierzu prowadzony przez nauczyciela muzyki Roberta Winieckiego, kapela podwórkowa Cynamony z Bydgoszczy i duet Blado.
10 sekund dla reporterów.
Tradycją imprezy jest też konkurs mody retro z nagrodami.
Cały czas klaszczemy, kochani. Tak spontanicznie. A ja bym dodał i Elwira, pokaż się Elwirka.
Dla uczestników retro stacji przygotowano sporo atrakcji, między innymi wystawę retro fotografii ślubnych. Chętni mogli skorzystać z fotoatelier, skąd dzięki udostępnionym w nim retro strojów można było wrócić do domu z unikatową stylizowaną fotografią. Wcześniej panie mogły zrobić sobie retro makijaż. Największym powodzeniem cieszyły się przejażdżki drezyną, które udostępnił pan Tomasz ze stacji Nojewo.
Nie brakowało też chętnych do przejażdżek rikszą. Dostępne były warsztaty stolarskie i wikliniarskie, wystawy dawnego sprzętu gospodarstwa domowego i militarna oraz starych pojazdów. Była możliwość posilenia się grochówką i żurkiem z kuchni polowej w Cafe Altana. A wszystko to przy dźwiękach bydgoskiego kataryniarza Marcela. Już dzisiaj zapraszamy na kolejną edycję Retro Stacji.